Działa?
Chyba nie działa.
No dziwne, żeby po takim czasie działało.
A nie, zobacz, chyba działa. No to jak działa, to nakręcimy filmik. A jesteśmy na spacerze z kotką Miałką w okolicach mostu.
Mostu łączącego Hiszpanię z Portugalią. Jak byliśmy 2 lata temu, to nie udało nam się dojechać do Portugalii. Dlatego jesteśmy tu dzisiaj.
Zobaczymy, być może tym razem uda się ją przejechać.
I zapomnieliśmy o najważniejszym. Witamy na kanale Endless Travel i zapraszamy na film.
Naszym standardowym działaniem po przyjeździe do nowego kraju jest zakup internetu oczywiście, bez którego nie możemy pracować. Także trzeba się wybrać po net. Pakuj się mała, idziemy na zakupki.
Bluzę brać czy nie?
<laughs> Chyba nie. A to jeszcze taki patent, którego ja wam wcześniej nie pokazywałem. Taka blokada kłódkowa na szynie. W teorii zadaniem tej kłódki jest uniemożliwienie otwarcia drzwi i może nawet działa. No w każdym bądź razie takie zabezpieczenie to tam 40 zł kosztuje. Bo w porównaniu do tych prawdziwych zamków kamperowych to jakaś śmieszna kwota.
No i przez 2 lata działa.
Kotka Miałka bezpieczna. A przyjechaliśmy do miejscowości Tavira, bo ja tak mniej więcej na internecie sprawdzałem, jaki jest koszt tego internetu i wychodzi, że w Vodafonie wychodzi to nie najgorzej, a tu jest Vodafone, także pójdziemy, zobaczymy, czy rzeczywiście to, co było napisane na internecie, będzie w salonie.
Bo jeżeli wyjdzie tak, jak wyczytałeś, no to będzie korzystny net.
No, ale to zaraz
Sprawdzimy.
pójdziemy, kupimy i powiemy, co z tego wyszło.
To nie ma w głowie, ten ma w nogach.
No, bo to najprawdopodobniej trzeba będzie dokumenty, bo tutaj nie ma tych kart takich bez rejestracji. A to trzeba mieć dokumenty, a dokumenty zostały w samochodzie. No idziemy jeszcze raz. No i kupiliśmy kartę.
Okazało się, że dokumenty nie są potrzebne.
Także bez sensu było dwa razy jeść, no ale zawsze to jakiś ruch dodatkowy. W każdym bądź razie wychodzi mniej więcej euro za jeden dzień. Za 35 dni zapłaciliśmy 35 euro, ale jak będziemy chcieli doładować tą kartę, to 35 euro będzie kosztowało 30 dni. Czyli tam troszkę ponad euro. No, co nie zmienia faktu, że moim zdaniem jest to naprawdę dobra oferta, bo internet jest nielimitowany, także będzie można trzaskać seriale jakieś.
Że będą seriale. <laughs> Bo trzeba zaznaczyć, że my jesteśmy teraz godzinę do tyłu.
A, no.
Cofnęliśmy się w czasie i zachód słońca niestety będzie tutaj o 17:30. No, także będzie dużo czasu na seriale.
Tak, most przeniósł nas w czasie. Panie kierowco, opuści mnie pan?
No widzicie, kotka miałka się nie zmieniła. Ona cały czas jest taka sama. Futerko może ma teraz już bardziej tę wersję letnią trochę. Karta załadowana, internet działa. My używamy takiego modemu, ja już go kiedyś chyba wam pokazywałem. No i on sobie jest taki zamocowany tutaj przy oknie. Jak jesteśmy w busie, to zawsze internet mamy. A w sumie cały czas nie mogę znaleźć argumentu za tym, żeby zacząć używać Starlinka, bo to z 2 razy droższe, no i w zasadzie to chyba wszędzie, gdzie te karty kupujemy, to się sprawdza, nie?
Jak do tej pory nigdzie nie było problemu. A jakby nie liczyć, to zawsze jest taniej niż Starlink.
Może z dwa. No a Starlink 72 euro, także to jest połowa ceny tutaj.
Za 30 euro masz nielimitowany na cały miesiąc. A w Hiszpanii też było podobnie.
No dobra. No, w Hiszpanii zbliżona kwota wychodziła, tylko że tam nie było na dzień, tylko na gigabajty. Tam mniej więcej 15 euro kosztowało 240 giga. No to też jest dużo danych. No to. Koniec siedzenia, idziemy na plażę. Plaża, na którą się wybieramy, jest na wyspie. Jak widzieliście przed chwilą, Ela śmigała po moście. No i żeby dojść tam na plażę, no to trzeba kawałek iść. Ale można się przejechać taką, widzicie za nami, taka super wypasiona ciuchcia. Rozstaw torów to ma chyba z 50 centymetrów.
To wypasiona.
No i jeździ to tak sobie. 2 euro chyba bilet kosztuje. Nie można się przejechać. Pewnie, że ją przejedziemy w drugą powrotną. Ale teraz trzeba troszkę kroków narobić, bo te postanowienie noworoczne mieliśmy takie, że rzucimy palenie i jak na razie to wszystko wychodzi na to, że nam się uda to zrobić. No ale mi się nie udaje przy tym zatrzymać wagi odpowiedniej, która i tak już była za duża.
A trzeba odchudzić busa.
No ale tak to właśnie jest z tymi postanowieniami. Pewnie każdy z was też miał jakieś postanowienia. Pytanie tylko, czy już jesteście po, czy jeszcze przed nimi. Może ewentualnie w trakcie, tak jak my. No my zakładamy, że już do palenia nie wrócimy, no ale to takie postanowienie.
I od 1 stycznia już nie mieliśmy w ustach.
Ciekawostką na tej plaży jest cmentarzysko kotwic, które widzicie za mną. Nie były to kotwice od statków, ale kotwice służące do zatrzymywania sieci, bo stąd odbywały się połowy na tuńczyki. Takie kotwice ważą od 300 kg do 1 tony. No i żeby to wyciągnąć z wody, to trzeba było od 8 do 20 osób, w zależności od tego, jak ciężka była ta kotwica. No dzisiaj to wiadomo, nie? Tuńczyków już tutaj nie ma, odpłynęły. Także jedyne co to została część Historii w ten sposób. Tuńczyków nie ma, ale za to można zdjęcia porobić kotwicą, nie?
A czemu tuńczyki miały być?
No bo przecież to kotwice, które były dla tuńczyków.
A czemu? A dlaczego? Dlaczego tak dla tuńczyków?
No bo wrzucali kotwicę na dół, zawieszali sieć i w to łapali tuńczyki.
Aha, okej. Ale tu jest w ogóle gdzieś muzeum tuńczyka.
No bo kiedyś to były tuńczyki.
No.
Teraz tuńczyków już tu nie ma. I co, zimna?
Co? Nie wiem, 15 stopni może. Zagaduję.
To jak? Zimna czy nie?
Nie jest taka tragiczna. Jak byliśmy w sierpniu nad Bałtykiem tam właśnie.
Trochę nas zmoczyło, za wolni byliśmy. Ale trzeba przyznać, że jak na to, że jest godzina 16, czyli 17 polskiego czasu?
Tak.
No to w Polsce zaraz będzie zachód słońca. Tutaj mamy do zachodu jeszcze jakieś 2 godziny. Chociaż nie, już 16 to już jest po zachodzie.
W Polsce tak chyba.
No tak.
A to jest 17:30 chyba. Tak.
No to w Polsce będzie już ciemno, jest już ciemno. No a tutaj widzicie, 17-18 stopni. Wiadomo, nie jest to jakaś super gorąca pogoda. No ale
Przy oceanie też wieje, nie?
jak ktoś chce naprawdę gorąca,
No nie w Europie.
to już nie ten kontynent.
Nie w styczniu, nie w Europie. Ty masz w samochodzie okulary przeciwsłoneczne i ich nie nosisz. Ale czoło marszczysz. Wiesz, jak rodzynek taki stary.
Chcieliśmy zostać na zachód, ale chmurki się pojawiły, także zachodu nie będzie, chłodno się zaczyna robić.
Z tą pogodą tutaj tak samo w Hiszpanii było. Jak słońce świeci, jest cieplutko, ale jak tylko słońce zajdzie za chmurę albo się schowa, zajdzie, to już od razu jest, nie wiem, no parę stopni od razu mniej.
No ale to do siebie w sumie mają te takie zimne miesiące w ciepłych krajach niby. Po prostu temperatura jest ze słońca. Nie ma słońca, nie ma temperatury.
No tak, i cały patent polega na tym, że to są kraje, gdzie przez 300 dni świeci słońce, więc jak jest słońce, to jest ciepło.
Ciuchcią też nie pojedziemy, no bo zimno się Eli zrobiło, to trzeba iść.
Dla zdrowotności.
Pa, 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 pa. Ale tak na poważnie to ja nie wiem, czy tutaj kilometr jest do przejścia, także...
Półtora chyba pokazał mi zegarek.
Półtora? No to... Chwila, moment. I tak się tutaj idzie na spacer, to ciuchcia jest bez sensu. A no jeszcze nim ruszymy, no to trzeba oczywiście gwiazdę na spacer wyprowadzić. Bo ona teraz to już tak nie wysiaduje sobie w samochodzie. Trzeba ją wyprowadzać jak pieska. Dawaj, dawaj. Mieliśmy wam powiedzieć o miejscówkach, ale gaz nam się skończył i nie bardzo nawet mamy jak herbatkę zrobić, także musimy pojechać szukać gazu. Ale zaraz wam pokażemy, w jakiej przepięknej miejscówce spędziliśmy dzisiejszą noc. No, takie nam się naprawdę rzadko zdarzają. A swoją drogą taka ciekawostka, że gaz zawsze się kończy w nocy. Tam jakieś chyba gazowe chochliki muszą być w tej butli. No to zobaczcie, jaka miejscowa. No, nic nie widać. No właśnie, taka miejscowa. O taka. Jedynym plusem tej miejscówki jest to, że bardzo blisko po bułki. My w takim gównianym miejscu to chyba z drugi raz w życiu stoimy, co? Albo i nawet pierwszy.
Ja właśnie sobie nie mogę przypomnieć. Raz pamiętam, że przy markecie gdzieś spaliśmy, ale może dwa przez te 2 lata. Jak tak będzie, to będziemy szybko Portugalię zwiedzać.
Kotku też się miejscówka podoba średnio albo wcale.
Nawet nie chcę wyjść na spacer. Wcale się jej nie dziwię.
I to nie wszystko, bo nawet oprócz tych samochodów, co stoją tu... Pani mnie puściła. To stoją, zobaczcie, jeszcze tam stoją, wiesz, tam pokaż, bo tu nie widać.
No nie wiem, czy będzie widać. A nieistotne.
A, właśnie. A nam się skończył gaz. W sumie kończył nam się od tak 2-3 dni chyba się już kończył ten gaz. A tak na dobrą sprawę to wczoraj już tak dosyć intensywnie poszukiwaliśmy tego gazu, ale nie było go nigdzie. I tak naprawdę to widać, że tutaj też jest problem z gazem. My mamy taką stronę mylpg.eu, w opisie to najwyżej wrzucę. <clears throat> I tam są pokazane miejsca, gdzie jest gaz. I trzeba mieć to na uwadze, bo z gazem w tych lokalizacjach jest trudno. Nie jest tak jak u nas, że się wjedzie na jakąkolwiek stację benzynową i się zatankuje. I jak tylko sobie ten gaz dotankujemy, zrobimy sobie herbatkę, śniadanko, usiądziemy, to wam opowiem, dlaczego to jest tak super z tymi miejscówkami. No i gaz się znalazł, jesteśmy w kolejce. Cena gazu to tam 97 centów chyba. Zresztą zaraz wam pokażę, jak wyglądają tutaj ceny paliwa. Na pewno jest zdecydowanie, może nie zdecydowanie, no jest drożej niż w Hiszpanii. A, gaz 96 centów kosztuje. No w sumie taka cena w Niemczech euro, euro 10, diesla macie euro 77, benzyna euro 7, no euro 79. W sumie w Hiszpanii najtaniej tankowaliśmy za euro 40 chyba. No to 30 centów. Ale też jak jechaliśmy przez Francję, to było prawie 2 euro za litr. To 60 centów różnicy, no to prawie 2,5 zł na litra, no, na litrze, to gruba różnica. 20,5 litra zmieściliśmy, ale spotkaliśmy też pana, który przyjechał swoim kamperem i mówi, że ma problem z zatankowaniem gazu, bo nikt mu nie chce zatankować. Pytają, czy do butli, czy nie do butli. On w sumie miał gazbanka takiego podwójnego, no ale to tam jak tankował, to trochę gaz leciał z boku, także wcale się nie dziwię, że oni nie chcą do tych butli tankować. My też musieliśmy w tym sezonie opróżnić całkowicie gazbanka, wydłubywałem go z samochodu i wylewałem wszystko, co tam było, bo była sytuacja, w której ile tam nam się wlewało?
7 litrów chyba.
No, 7 litrów do butli, do której powinno wchodzić w teorii 11 kilo, czyli jakieś tam 20 do 22 litrów gazu. Także jak macie gazbanki, to też raz na jakiś czas trzeba wodę z nich wylać, bo tam mało to, co tam jest, to ma mało wspólnego z gazem. To co, na śniadanko teraz możemy jechać się napić w końcu herbatki, bo mamy na czym ją zagrzać. A, i powiemy wam, jak to z tymi miejscówkami tutaj jest super. Dobra, mieliśmy wam powiedzieć, jak to z tymi noclegami tutaj wygląda. Jak pewnie większość z was wie, W zasadzie w ogóle cała idea van life'u, albo duża część tej idei powstała w Portugalii, bo to tutaj zaczęło się od tych surferów, dzieci kwiatów, Volkswagenów, T1 i ludzi, którzy chodzili i robili kupkę z łopatkami. I tak długo, jak długo ich było niewielu, to było wszystko ok. W momencie, gdy przyszedł wielki zabójczy wirus na świat, to okazało się, że Portugalia stwierdziła, że nie, już więcej nie będziecie do nas przyjeżdżać, bo będziecie nas zarażać. Nie wiem, czy tak było. Pewnie między innymi to mogło być przyczyną. I stwierdzili, że zakaz jest całkowity dzikich noclegów w Portugalii. No po roku jednak się obcięli, że troszkę tą zimą ci kamperowicze pieniążków zostawiają w tych sklepach na zadupiach. I stwierdzili, że coś tutaj wymyślimy takiego, żeby wilk był syty, owca cała. No i wymyślili coś takiego, że możecie stać 48 godzin w jednym miejscu, nie dłużej niż 48 godzin w jednym miejscu, ale w miejscu, które wyznaczonym do tego.
Wyznaczonym.
Zabronili całkowicie spać w obszarach Natury 2000, w miejscach, gdzie jest...
Jak są jakieś plany zagospodarowania wybrzeża?
No i wiadomo, w parkach narodowych i we wszystkich obszarach ochronnych. I w naszej sytuacji, tak jak jesteśmy na tym południowym wybrzeżu, to wychodzi na to, że w zasadzie wszystko jest zabronione.
Znaczy wzdłuż linii brzegowej, tak?
Tak, przy linii brzegowej można zapomnieć. W miejscach, gdzie patrzyliśmy na Park for Night, jest specjalny wydział policji, tak jak w Chorwacji, do tego, żeby ścigać tutaj tych, co na dziko nocują. Taki nocleg kosztuje od 120 do 600 euro. I okej, te zakazy są wszędzie, <clears throat> bo w Hiszpanii my też większość noclegów robiliśmy na zakazach, ale zakazy są robione na sezon, bo po prostu jest za dużo ludzi. I w Hiszpanii akurat zimą to wszyscy tam olewają temat. Jak już policjant się przyczepi, to przyjdzie i powie.
Przyjdzie i powie, żeby odjechać, tak? Przynajmniej no my mieliśmy raz mieliśmy taką sytuację, tak? Że zapukali nam, że kazali odjechać.
No, ale jeszcze nie słyszeliśmy, żeby ktokolwiek dostał mandat w Hiszpanii, nie?
No nie.
No, a tutaj jest sytuacja taka, że oni po prostu podchodzą i <coughs> budzą w nocy i ładują mandaty wszystkim. No i stąd właśnie też takie jest zastanowienie, czy jest w ogóle sens się ładować gdzieś na wybrzeże i spać. A z drugiej strony nie po to jechaliśmy tyle kilometrów, żeby spać pod Lidlami, nie? Tylko że właśnie istotne jest to, że my jesteśmy w tym takim najbardziej turystycznym miejscu, na tym wybrzeżu najbardziej turystycznym w teorii, na tym południowym.
No w takich betonowych parkingach, nie?
No i właśnie, jeszcze nie spotkaliśmy tych punktów, bo w zamian za to, że oni tak bardzo dużo wycięli, to postanowili, że zrobią takie punkty, to się ASA nazywa. I taki punkt to jest około 5 euro za nocleg plus 50 centów za osobę, ta taksa taka, jak to się nazywa?
Klimatyczna.
No, taka opłata klimatyczna, czyli w naszym wypadku by wychodziło 6 euro.
To jest w sumie, no też spoko cena, nie?
No bez tragedii, aczkolwiek no wiąże się to ze spaniem na betonowym parkingu, nie?
No, zobaczymy jak ten.
<clears throat> Zależy kto co lubi.
Jak będziemy na takim parkingu, to na pewno pokażemy. No i właśnie, to z jednej strony, no a z drugiej strony, no to też się nie ma co dziwić, no bo te przepisy nie powstają tak znikąd, bo najprawdopodobniej ktoś komuś zalazł za skórę i to mocno zalazł. No my już nieraz byliśmy świadkami tego, jak 8-9-metrowy niemiecki kamper albo dwa takie kampery podjeżdżają w taki sposób i tak się umiejscawiają, że blokują miejsca dla 10-12 samochodów. No i jak jesteś Portugalczykiem, jedziesz sobie na swoją wymarzoną plażę, a tutaj staje kamper i ci blokuje 7 miejsc, a ty przy okazji jeździsz pół godziny, bo nie masz gdzie zaparkować, no to niewiele trzeba, nie? Sam byłbym za tym, żeby wywalać te kampery.
Bez powodu to się nie wzięło. Aczkolwiek tutaj, tak jak byliśmy, to rzeczywiście są parki narodowe, tak? Jest dużo rozlewisk, no tam nawet nie bardzo są miejsca, żeby tak stanąć, nie?
No praktycznie cały dół to jest Natura 2000, a jak tam sobie szukałem ten obszar zagospodarowania przestrzennego wybrzeża, to całe wybrzeże też jest oznaczone.
Tak. W mapie tak, ta czerwona linia, tak? To praktycznie wszędzie gdzieś tam chyba nad Lizboną tylko jest jakiś odcinek taki, że nie ma, nie?
No. No, także zobaczymy, jak tutaj będzie z tymi noclegami. No na razie nie ma co kusić losu, a po miejscówkach na Park Fortnite, które przeglądaliśmy, to widać, że tam
Nie można spać po prostu na wybrzeżu i tak,
no i często jest tak, że jednego dnia się pojawia, że tam dostaliśmy 120 euro mandatu i 6-7 takich wpisów. No to jeszcze jakby był jeden taki, bo czasami tam robią tak, że żeby fajna miejscówka, żeby ludzi odstraszać od fajnych miejscówek, to się dorzuca takie rzeczy, ale no jak 6-7 wpisów macie, że ze 120 euro mandatu, no to nie bez powodu, nie?
no zobaczymy. My często mamy tak, że przyjeżdżamy do jakiegoś kraju, to pierwsze wrażenia nie są fajne, później się rozkręcę, jest dobrze, także zobaczymy. Może z Portugalią też tak będzie.
No praktycznie zawsze tak mamy. No i właśnie ze względu na tą super sytuację z parkowaniem powstają przy supermarketach takie miejsca. I ludzie nocują przy takich miejscach, tu akurat przy Lidlu. Podoba ci się, nie? Idealne, idealne na nocleg. Jesteśmy wam też winni wyjaśnienia, co to się stało, że tak nagle zniknęliśmy. Ostatnie filmy, które są na kanale, to są filmy konkursowe.
Z mistrzostw vlogerów.
I tutaj vlogerów. I tutaj chcielibyśmy bardzo podziękować wszystkim, którzy oddali na nas głosy. Udało nam się zająć, może nie miejsce numerowane, ale dostaliśmy,
Ale nagrodę dodatkową.
tak, także zostaliśmy wyróżnieni w tym konkursie.
Na wygraną i tak nie mieliśmy szans, bo konkurowaliśmy z dużymi kanałami, także no, szans nie było, gdyż zasięgi miały tu duże znaczenie.
No i też głosowanie. Wiadomo, że kanał, który ma 3000 subskrybentów lub nawet ich nie ma, nie ma co startować w głosowaniu z kanałami, które mają po 70 tysięcy doświadczenia, subskrybentów. Niemniej jednak było to dla nas bardzo duże doświadczenie i bardzo miło to wspominamy.
Tak. No i później tak nagle zniknęliśmy, no bo odszedł mój tata i nie było w ogóle mocy na tworzenie. Potrzebowaliśmy dużo czasu. Wiadomo, że po stracie bliskiej osoby każdy potrzebuje czas, żeby dojść do siebie. No i u nas tak to trwało.
Nie w głowie nam było robienie filmów na YouTube'a.
Dokładnie. No, strata bliskiej osoby no, nie jest lekka, no, każdy przechodzi na swój sposób. No. My dochodziliśmy do siebie.
No, w wakacje siedzieliśmy sobie w Polsce, na wybrzeżu.
Wakacje się spędziliśmy w Polsce, tak, a później pojechaliśmy na Sardynię. Nic stamtąd nie kręciliśmy, nawet mamy bardzo mało zdjęć, także potrzebowaliśmy czasu, żeby wychillować, zresetować głowę. Byliśmy,
Ale też nic straconego, bo gwarantujemy wam, że na Sardynię na pewno jeszcze wrócimy i na pewno się pojawią filmy też stamtąd.
polecamy, tak. Byliśmy tam od września do listopada, od końca września praktycznie do końca listopada i naprawdę październik, no był super.
Nie był to piździernik polski.
Pogodowo <laughs> nie był październikiem.
<laughs>
No, także polecamy. Kiedyś się tam jeszcze pojawimy, także może i będą filmy. Naprawdę nawet dużo nie zwiedzaliśmy, w sumie jeździliśmy od plażyczki do plażyczki. No to był naprawdę taki reset głowy, także nabraliśmy sił. <laughs> Nowy rok spędziliśmy w Paryżu, tak?
No, z Paryża do Hiszpanii.
Po Paryżu strasznie się rozchorowaliśmy. <laughs> Spędziliśmy praktycznie, tak, 2 tygodnie praktycznie dochodziliśmy do siebie, no i jesteśmy w Portugalii,
Także w Hiszpanii też sobie siedzieliśmy i kurowaliśmy się na plaży. Zmieni się też dzień publikacji filmów. Założenie jest takie, że wszystkie filmy będziemy publikować w czwartek o godzinie 18.
na które bardzo zapraszamy. Mamy nadzieję, że nam wybaczycie takie zniknięcie i no, spędzimy razem fajnie ten czas.
Dzięki, że byliście z nami. Będzie nam bardzo miło, jak zostawicie po sobie ślad w komentarzu, łapka w górę. Wiadomo, to jedyna szansa na to, żeby te filmy były widoczne dla większej ilości osób. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Cześć!